Cześć moi kochani, witam Was ponownie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zrobimy sobie test na żywo. Test na żywo podkładu, który chodzi za mną już chyba 100 lat. Jest to podkład z Yves Saint Laurent, który kosztuje 260 zł, dlatego sobie jeszcze niego nie pozwoliłam. Chciałam go najpierw wypróbować i mam właśnie tutaj próbkę, będzie to test z próbki, ale mam nadzieję, że nie będzie to Wam jakoś przeszkadzało, ponieważ dosyć sporo mi tu pani nalała tego podkładu, więc spokojnie będę mogła sobie go wypróbować, jak odkręcę tylko to opakowanie. O! Naprawdę dosyć dużo tutaj jest, bardzo się z tego cieszę. I tak, jest to podkład, tak jak mówię, z Yves Saint Laurent. Wygląda on następująco. Mam nadzieję, że będziecie tutaj dobrze widziały. On ma oczywiście pompeczkę, ma przepiękną butelkę. Kilka kolorów jest dostępnych, ja akurat mam B30, pani mi taki wybrała, tak mi dobrała, więc taki sobie wzięłam. I ten podkład nazywa się Yves Saint Laurent Forever Young Liberator Serum Foundation. Dłuższej nazwy chyba nie mieli. Jest to podkład przeciwstarzeniowy z filtrem przeciwsłonecznym SPF 20. Zawiera innowacyjny kompleks Glycanactive, który stymuluje procesy odbudowy we wszystkich trzech warstwach komórek skórnych, dzięki czemu cera nie traci jędrności i elastyczności. Young Liberator Serum Foundation sprawia, że cera wygląda młodziej, jest promienna i pełna blasku. Zapewnia skórze ochronę i dokładne pokrycie, matuje, ale nie tworzy efektu maski, a co najważniejsze, niweluje oznaki starzenia dzięki zawartym w nim kompleksach. Doskonale rozprowadza się na skórze, jednocześnie zapewniając bardzo dobre krycie przez 24 godziny. Formuła SPF 20 wzbogacona w <laughs> antyoksydacyjną witaminą E chroni skórę przed procesem fotostarzenia. I tutaj jest niby 230 zł za 30 ml, ale on kosztuje 265. I tyle. Więc tak jak mówię, mam go tutaj w tym słoiczku. Będę go nakładała, nie wiem czym dokładnie jeszcze. Prawdopodobnie spróbuję go nałożyć najpierw tą gąbeczką, a potem może jeszcze, no nie wiem, może na jedną stronę twarzy nałożę gąbeczkę, a na drugą pędzelkiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o kolor, to jest to odcień, który wpada w żółty tony na 100%. Zaraz Wam pokażę dokładnie może na ręku. Mam nadzieję, że będziecie coś widziały. Jest to dosyć jasny odcień, chociaż nie jest jakiś najjaśniejszy, nie jest na pewno biały. Zobaczymy, jak on się będzie sprawdzał na mojej skórze. W ogóle jest już ciemno. Ja ten test miałam zrobić rano, z samego rana, ale nie zdążyłam i jest w tej chwili godzina, zaraz wam powiem, która. Jest godzina 15:27. Tutaj macie zegarek. Ale to nic, bo ja i tak bardzo późno się kładę spać zazwyczaj, więc spokojnie te 8 godzin będę mogła przytrzymać ten podkład właśnie na sobie. Więc przybliżę sobie kamerkę, znaczy aparat.
Niestety mamy teraz sztuczne światło i niestety jesteście zmuszone oglądać moje przepiękne dwie zmarchy na czole. Ale kij w oko, trudno się mówi, taka jestem. Zmarszczki mam, także no, mam nadzieję, że przeżyjecie to. I ja przeżyję ten widok. Dobra, no i tak widzicie, moja cera wygląda w ten sposób. Mam trochę tych niedoskonałości, jakichś przebarwień i tak dalej. Tutaj mam ten podkład, więc nakładam go najpierw paluszkiem na twarz, a potem będę go rozprowadzać i pędzelkiem, i beauty blenderem tym z Glam. Niestety gąbeczka trochę wpija tego podkładu, więc sobie go dołożę. Dobrze się go rozprowadza, nie ma żadnego problemu, przynajmniej tą gąbką. I jak na razie to wydaje mi się, że jest nawilżający, ale zobaczymy, jak wyschnie, jaki będzie na twarzy. A drugą połowę, tak jak mówiłam, wklepię pędzelkiem. Może być trochę słychać moje dzieciaki, ale mają teraz ferie, także siedzą całymi dniami w domu, harcują. Znaczy może nie całymi dniami, trochę ich wganiam na dwór. Ale akurat są w domu, będzie ich słychać. Dobra, więc tak wygląda pierwsza warstwa. Może jeszcze odrobinkę sobie tutaj nałożę na szyję, ale nie widzę, żeby on jakoś się odcinał od mojej karnacji. Bardzo dobrze wygląda jak na razie. Jeżeli chodzi o krycie, to nie jest jakieś takie zaskakująco wspaniałe, ale nie wygląda źle. Na razie jest ładnie nawilżający, taki rozświetlający, z tego co widzę. Ładnie pachnie ogólnie, bardzo mi się podoba jego zapach. Zobaczymy, jak on zaschnie, ponieważ mówią, że on ma wykończenie matowe. Na razie jest błyszczący i taki no, nawilżający, połyskliwy ogólnie. Tak to wygląda. Spróbuję go jeszcze troszeczkę dołożyć. Zobaczę, jak przy drugiej warstwie, czy on trochę więcej zakryje.
Więc tak na razie on wygląda na mojej twarzy. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę efekt mnie zadowala. Jest fajny, podoba mi się, jak wygląda na twarzy. Nie jest jakiś bardzo kryjący, ale ja też nie szukam takich bardzo mocno kryjących podkładów. Bardziej stawiam na takie nawilżanie twarzy i właśnie on fajnie zawiera serum, więc troszeczkę może zdziałać w pielęgnacji, jeżeli chodzi o naszą skórę. Także wygląda tak. Kurczę, podoba mi się to, jak on wygląda. Naprawdę mi się podoba, bo nie podkreślił mi zmarszczek, nie powchodził mi w pory. Cera jest ładnie rozświetlona. Tak jak mówię, no te krycie mogłoby być troszeczkę większe, ale nie przeszkadza mi absolutnie w tym momencie. Nałożę sobie korektor pod oczka jeszcze i potem przypudruję wszystko pudrem, zagruntuję po prostu. Zrobię Wam przybliżenie, żeby pokazać, jak on wygląda z bliska. Dobrze, więc moi kochani, tak to wygląda na razie. Wszystko sobie oczywiście przypudruję pudrem, zagruntuję ten podkład, żeby się dobrze trzymał. To jest puder z Shiseido w kolorze 020 albo O20. To jest bardzo delikatny puder, matujący, ale dający taki satynowy efekt na policzkach. Nie jest bardzo, bardzo matujący, ale matuje ładnie. Więc tak, na policzki jeszcze nałożę sobie Hulę z Benefit i po to go nakładam, żeby zobaczyć, jak ten podkład go utrzyma, czy po, nie wiem, tam 8-9 godzinach on zjedzie nam z twarzy, czy będzie tak samo wyglądał, czy porobi nam plamy. To jest bardzo ważne. Więc teraz Was zostawiam, szybko wszystko zrobię i zaraz do Was wrócę. Dobrze, moi kochani, więc nałożyłam sobie ten właśnie bronzer z Hula, do tego pomadkę z Shiseido w kolorze PK 425 i tak to wygląda. I oczywiście przypudrowałam sobie wcześniej pudrem twarz. Pokażę Wam się jeszcze w zbliżeniu z pudrem, jak on wygląda. Więc tak, cera niby jest zmatowiona, ale też przebija taki delikatny błysk, właśnie taki młodzieńczy, bardzo mi się to podoba. I podkład już w tej chwili nie jest żaden klejący, nie czuję go na twarzy praktycznie w ogóle. Jest bardzo miły w uczuciu, w noszeniu, moim zdaniem. Zobaczymy, jak będzie zaraz. Tak jak czytałam Wam na początku, to on ma być podkładem, który się długo utrzymuje, niby 24 godziny, ale wątpię, żeby ktokolwiek 24 godziny trzymał podkład na twarzy. Więc przyjdę do Was po jakichś 8-9 godzinach i zobaczymy, jak on będzie wyglądał po tym czasie.
I tak jak producent jeszcze napisał, że ma być matujący, ma być matowy efekt właśnie na skórze, ale też nawilżający. Moim zdaniem matujący nie jest, ale też nie jest bardzo świecący. Bardzo ładnie wygląda, bardzo delikatnie i tak naturalnie. I przypudrowany tym pudrem naprawdę wygląda świetnie moim zdaniem. Cera jest matowa, ale przebija taki delikatny dziewczęcy błysk, taki młodzieńczy. Także podoba mi się jak na razie. Zobaczymy, jak długo się utrzyma i jak będzie wyglądał właśnie po tych 8-9 godzinach. Także zapraszam Was na drugą część. Pa! Więc dobrze, moi kochani, przychodzę do Was w międzyczasie, minęło 3,5 godziny i przyszłam Wam się pokazać, jak wygląda moja cera. Niestety, tak jak widzicie, strasznie się zaczęłam świecić. Bardzo brzydko to wygląda. Gdybym siedziała w domu na tyłku i nic nie robiła, to bym po prostu tego nie poprawiała, bym przyszła po tych 8 godzinach, po 9 godzinach bym się po prostu pokazała i powiedziała, jak to w międzyczasie wyglądało. Natomiast za chwileczkę chcę nagrywać dla Was kolejny filmik i nie chcę być taka tłusta, <laughs> po prostu świecąca, więc przyszłam się poprawić. Normalnie na dworzu jakbym była, też bym się pewnie poprawiła, bo już no, bardzo się błyszczy, bardzo, naprawdę. Nie wiem, czy wy to widzicie w ogóle. Tak to wygląda w tym momencie. Jedyne miejsce, które się nie błyszczy, to tutaj pod oczami, a reszta to jest po prostu jeden wielki błysk. Tak wyglądam po 3,5 godzinach. Zaznaczam, że mam cerę suchą. Suchą, normalną. Chyba że coś się pozmieniało w cerze, nie wiem. No po prostu strasznie się błyszczy. Więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Nie będę pudrować się. Jedynie się poprawię bibułką matującą z Bobbi Brown. I tylko tyle. Tak to już wygląda. Tutaj się błyszczy bardzo, a tu już mniej. <laughs> Dobra. Jak na razie to nie jestem zbyt zadowolona. Ładnie wygląda, owszem, ale tak jak mówię, no strasznie się zaczął błyszczeć. Dziwne. A może nie dziwne, bo ten podkład zawiera w sobie właśnie serum jakieś. Może dlatego to tak wygląda. Więc tak, małą popraweczkę mamy za sobą. Tak to wygląda teraz. Troszeczkę jeszcze się nadal błyszczy, ale to już jest taki błysk, który mi się podoba. Także tak wyglądam po 3,5 godziny po poprawce. Dobrze, moi kochani, więc przychodzę do Was z aktualizacją już tą wieczorną. Jest godzina <laughs> dokładnie pierwsza.
Tak to wygląda. Jest już bardzo późno, jestem strasznie zmęczona ogólnie. I tak, jeżeli chodzi o ten podkład, jak on się trzyma, to w tej chwili wydaje mi się, że się odrobinę mniej świeca niż właśnie po tych 3,5 godziny na początku, co Wam pokazywałam. Lepiej wygląda moja twarz w tym momencie. Co mnie zaskoczyło, to to, że on sam z siebie nie poschodził, trzyma się na tej mojej twarzy. Ja go w dalszym ciągu widzę. Natomiast bronzer mi strasznie zjechał właśnie z tego policzka. Coś musiałam zrobić, musiałam albo dotknąć ręką. Miałam też słuchawki na uszach, możliwe, że jak zdejmowałam czy zakładałam, to po prostu przesunął mi się bronzer. Tak jak widzicie, tu mam wielką plamę, tutaj tego bronzera nie mam. Tu znowu mam. Wygląda to dosyć nieestetycznie. Z tej strony też tutaj jakieś takie plamy mi się porobiły. Więc bronzer na tym podkładzie się tak średnio trzyma ogólnie. Więc wydaje mi się, że gdybym go w ogóle nie poprawiała, to w tej chwili bym strasznie się błyszczała. Paskudnie po prostu to wyglądało. A tak to poprawiana nie jest aż tak źle. Moja skóra tak wygląda na czole. Oczywiście zmarszczki widać jak zawsze. <laughs> Ale dobra już, pal licho z tymi zmarszczkami. Więc tak to wygląda, błyszczy się. Najgorzej wygląda ten bronzer moim zdaniem. Po prostu się nie trzyma na tym podkładzie. Więc to wszystko. Jeżeli chodzi o to, czy go kupię, czy go nie kupię, to wydaje mi się, że na razie chyba nie. Może go jeszcze poużywam troszkę, ponieważ zostało mi właśnie w tym opakowaniu, gdzieś go tutaj mam w kosmetykach, <laughs> na stole leży. Zostało mi po prostu w tym opakowaniu jeszcze trochę tego właśnie podkładu, więc będę go jeszcze testować. Zobaczę, sprawdzę może na innym kremie, może się lepiej będzie sprawdzał. Dzisiaj użyłam ten krem, a to jest Skinetic wygładzający krem przeciwzmarszczkowy. Na dzień może jakiś lżejszy, jak krem nałożę, to będzie się lepiej trzymał. Zobaczymy. Więc moi kochani, napiszcie mi w komentarzu, czy się Wam podoba efekt, czy nie, co o nim sądzicie. Jeżeli go miałyście, to napiszcie mi właśnie, jak się u Was sprawdzał. Także ja już lecę, kładę się spać, zmywam się oczywiście i buziaki, pozdrawiam Was do następnego. Pa!